Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Uncharted cztery. Kolejna ładna scenka dla was, troszeczkę już tracę pomysł, jak tę scenę ustawiać, bo zwykle kiedy zaczynam odcinek, to jest taki raczej spokój, ale może jeszcze coś tam dam radę wymyśleć. Jak po prostu w pewnym momencie stwierdzę, że już nie ma co, to będę to robił wybiórczo, kiedy uznam, że otoczenie jest fajne or shit. Ten wyszedł całkiem nieźle. Ale zamykajmy to i zajmijmy się tym, czym się mamy zająć, czyli w sumie spieprzaniem stąd, gdzie pieprz rośnie, spieprzaniem, gdzie pieprz, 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 bo cóż, no, ziomek nas odnalazł, niestety mu się udało i jesteśmy w dupie. Ja wiedziałem od, od początku, że to na, na monecie to jest waga, a nie ten trójząb dziwny, tak więc ee. Założę się, że jak tylko wyjdziemy, to będziemy musieli zacząć strzelać. A nie, może jednak nie. Może to będzie ta akcja z tych pierwszych gameplayów.
Sali!
Tak, to będzie to! <laughs> Damn, son.
To chyba wieża sama.
Oho, ho.
Nie chyba, tylko na pewno.
O, są kawałek od siebie, to pewne.
Chodźmy. Tędy.
Tak, to zdecydowanie jest ten gameplay, który pokazywali.
Przepraszam.
To przeciskanie się przez tłum i tak dalej. Za chwilę będą dobre jaja.
Jak myślisz, kiedy Rafe tu dotrze?
Nie wiem, ale nie czekałbym na niego.
Ale spokojnie, nie, nie wiem, nie wiem wiele ponad to, co się tutaj będzie działo, bo, bo więcej po prostu gameplayów przed graniem nie oglądałem za bardzo.
Chodź, tutaj, Nate.
Żeby sobie nie spoilerować po prostu i myślę, że to mogła być dobra decyzja.
Ludzie, uciekajcie!
Kurna macierz, no oczywiście, oczywiście. O kurde mol, jakie normalnie killem! Jo, killem! Piękne. Rafika, jebana Rafika, no. No chodź ziomek, hodong! Yo, yo, dobra, ziomka nie ma, kałacha sobie tutaj zdecydowanie podniesiemy. Na pewno mają kałacha i zmienimy Rafikę na tego para para. Oh shit, super samochód tutaj jest.
Nie jestem pewien, na sto procent, ale chyba nas znaleźli.
O panie, o Jezus Maria, co on kurwa robi?
Znowu
Wydupiej, o jaki podwójny rzut. O Jezus Maria, dobra. Co robić? Mordować, to pewne. Du, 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 du. Może raczej w bardziej przemyślany sposób mordować, co? Nie taki zły pomysł. A macie! A macie! Hadong! Yeah! Jak tam ten wleciał? <laughs> Dupa normalnie do wzięcia. Dobra, przeniosłem się tutaj. Czy ja ustrzelę strzelca? Nie no, ten samochód jest zbyt kurwa przejebany, żeby tam ustrzelić kogokolwiek. Muszę się gdzieś normalnie spierdolić muszę. Tylko jak i gdzie i którędy nie jestem do końca pewien. Tędy spróbuję przejść. O Jezus Maria, czy on się przeniósł? O, oczywiście, że się kurwa przeniósł. Jak żeby inaczej. Dobra, ten nie żyje. Bardzo lucky headshot mi tutaj siadł. Tego tam próbuję strzelać. O!
Chodź, Nate, wracajmy do auta.
Ale którędy, ziomek? Którędy? No domyślam się, że gdzieś w tę stronę generalnie, ale to nie idzie to najlepiej. O dobra, te worki długo nie wytrzymają. O Lia, lia, lia. Kurwa, oczywiście, że przeciwniki. Jezus Maria, nie, nie z tej strony, nie! Przylepił się nie z tej strony, z której chciałem, Nate. Why you do this? Why? Kurwa, oczywiście, że samochód. Dobra, teraz już wiem, żeby się chować jakoś tutaj. Czy tam wychodzi paru przeciwników, czy nie ma ich? O. A to wręcz podejrzane. Dobra, to jo, jebać to. Tędy sobie przejdziemy jakoś. On zaraz powinien tam przeparkować, mi się wydaje. My przejdziemy sobie z covera do covera. Tam już idą przeciwnicy. Ja tam im siepnę nade'a, żeby mieli taki prezent ode mnie. Na przywitanie. Tamten chyba chciał rzucić granatem, ale chyba mu też w tym przeszkodziłem dość zawodowo. Dobra. Tu się skryjemy. Tego zamordujemy. Pięknym headshotem. Nie wiem, kurwa, gdzie iść, żeby przeżyć. Jak iść, żeby żyć. Trochę randomowo trafiam, ale w miarę trafiam, no. Da się żyć. Jezus Maria, gdzie jest mój pistolet, kurwa? Rafikę dalej mam. Rafika mnie średnio ustawia. Czy mam iść tam? Ja dosłownie nie wiem, gdzie mam iść. Tutaj chcę się skryć! Jezus Maria, jak on we mnie napierdala. Do tego budynku chyba mogę wejść, ale odzyskam sobie najpierw na pewno troszeczkę życia. Jebany! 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 Kolejni przeciwnicy! Przewroty, kurwa, uniki! O, oczywiście się wjebał tutaj tym samochodem. O, oczywiście. Ja jebę. Dobra, ten nie żyje, świetnie. Chyba przydałoby się wejść na górę. Coś tak czuję. On nie chce mi, kurwa, dać ani chwili spokoju. Dobra. Teraz! O, dobra, nie wiem, chyba miałem wejść na górę. Tak mi się wydaje. Przynajmniej mam taką nadzieję. Jakaś amunicja gdzieś, cokolwiek. Coś innego może niż napływ, kurwa, przeciwników. Siema. Ło! O jebaku, murzyn! O panie! To zawsze powoduje strach, jak ci tak murzyn wyskakuje. Jezus Maria. Siema! Giń! No, ten już murzynem nie jest, ale i tak dostanie to, na co zasługuje. Ja pierniczę. Tam jest nasz samochód. Biegniemy do auta. Hadong! Hadong! Habong! I do auta. Jolo! Jesteśmy przy aucie. Ja pierniczę. To co? Spierdzielamy! Hu, hu, hu.
Jak się dostaniemy do Sama?
God damn it.
Jedź cały czas w dół!
Jedź cały czas w dół, okej. Seems legit. Kurwa, przydałoby się jak najmniej zwalniać. Tutaj w prawo! Jebać. Skrót, panie, skrót. Nie po to przegrałem, kurwa, tyle czasu, kurwa, w Need for Speedy, żeby nie korzystać ze skrótów. O, ja pierdolę. Dobra, w lewo. Nie, ludzi! Zajebałem kogoś. Chyba. Nie wiem, czy w ogóle mogę. O! Tędy! Jakimi ja, kurwa, ścieżkami podążam? Ścieżki prawości, prawa i sprawiedliwości. Eee. E, może nie, bo jeszcze komuś się mogą nie spodobać ścieżki prawa i sprawiedliwości, więc może nie będę szedł tą ścieżką.
Wypiorą jeszcze raz!
O kurwa! Co ja zrobiłem? Wdupiłem się w ścianę. Zerwałem pranie.
Robię, co mogę!
Ja kurwa nie muszę, muszę każde ogrodzenie skosić, jakie widzę. Nie wiem, dokąd jadę! Stare auta blokują mi drogę! Wszystko się psuje! Niszczę stragany!
Trzymaj się!
Walczę o życie!
No kazałeś mi jechać w dół!
Kurwa, pełen bukiet emocji po prostu. Ja pierniczę, o nie, przepraszam.
Uwaga, jedzie się!
A tu ludzie lemury sprzedają, a ja im to wszystko niszczę, nie!
Chcesz prowadzić?
Okej, dobra, wyjeżdżamy jakby pseudo na prostą. O, skurwesyn.
Widzisz? Dobra.
O, o, zastrzelą mnie!
Oni nas kiedyś odpuszczą?
Muszę chyba mocno dobrze prowadzić, żeby to się kurwa dobrze skończyło.
Okej, może tędy.
Może tędy, a może kurwa nie!
Ale...
O Jezus, nie, to się źle skończy. W prawo?
Dawaj, spadamy stąd.
Omi- ominiemy go? Nie, nie ominiemy go, dobra, spoko, to nie tędy. Goni mnie, pomocy! Którędy ja mam jechać? Gdzie ja mam jechać?
To może przytnę skrótem!
Ja pierdolę, niszczę wszystko!
Co ja mam teraz zrobić?
Gdzie? Tam, tam jest jakaś ścieżka.
Schody.
Tam chyba dam radę jechać, wydaje mi się.
No to lecimy.
Wow!
Okej, dobra, to, to było to. Tylko ledwo żyję i bardzo źle wylądowałem, ale nie jest tak źle.
Rafe chyba naprawdę chce nas sprzątnąć.
Ja pierniczę.
Tak myślisz?
Dobra, mamy jechać w dół, więc w lewo i ciśniemy.
A, chyba ich zgubiliśmy.
Ciśniem, bo uśniem, a to auto, ten samochód normalnie z karabinem nas chyba goni.
Hej, Nate. Jesteśmy spaleni w tym mieście.
O, jak wielu.
Dopisz się do listy.
<laughs> Hahaha, dokładnie. Dokładnie, dopisz je do listy. Jedyna słuszna reakcja. O skurwesyn. E, dobra, pojedziemy właśnie raczej bokiem.
Terenówka, jedź naokoło.
Dobrze by było tam nie wpaść.
Wybaczcie, panowie, początkujący kierowca.
<laughs> Początkujący, panie! Chyba przejechałem w życiu więcej normalnie
Za momencik stąd zniknę.
Dobra.
czasu niż ty lasek przyleciałeś, a jesteś stary i taki szarmancki.
Przez taką przeszkodę nie przejadą.
A, kurwa macierz.
Bez jaj!
Dobra, odbijamy wszędzie tam, gdzie nie ma tego samochodu przejebanego.
Spokojnie ogarnia.
To jest podstawa. I jumpo!
Nie dam rady! Nie dam rady!
Woohoo, bitch! Jezus Maria, po budynkach! Kurwa, stare samochody, jadę po nich! Dobrze, jedziemy do przodu.
Chryst!
Mamy wieżę zaraz przed sobą.
Dojeżdżamy.
Gdzie jest Sam?
Rozglądaj się za Samem.
Ja pierdyle.
Hej, to chyba on! O, tam!
Kurwa, <laughs> o, patrzcie, jaki badass z dupca na, na, na motocyklu.
A co ja cały czas robię?
Okej, dobra. Musimy jakoś się dostać na tamtą drogę.
Jak się do niego dostaniemy?
Nie mam pojęcia! Po prostu jedź za konwojem.
No fajnie by było, gdybym tylko dał radę. A nie, bo ta droga tak zakręca, okej.
Ilu chłopa oni rzucili pościg za nami?
Jezus Maria.
No, najwyraźniej za mało, skoro jeszcze żyjemy.
Eee, co za pościg, ja pierniczę. Co tu się dzieje? Dobra, jest cały czas ten konwój. Tutaj w lewo chyba by się zdało pojechać. Czy ja tu mogę wyskoczyć? Nie, dobra, mamy ścieżkę, którą musimy jechać.
Musimy się pośpieszyć.
Ja pierniczę.
Dalej, no dalej!
Kozy tu biegają, kozy! Dzwońcie na Bliski Wschód!
Tam są!
Tam są.
Masz pomysł, jak się dostać do Sama?
O, dobra, mamy tą drogę. Skocznia jakaś.
Ale kończy nam się droga od głowy.
Musimy z czegoś wyskoczyć, jak nic.
Widzę, widzę!
Czy ja tu dam radę z czegoś wyskoczyć? Jeszcze nie. A może musimy po prostu stanąć? O kurwa, możemy się chwycić.
Masz, kieruj!
Do reszty ci odbił.
Hadong! Woohoo! Jezus Maria, co się dzieje? No chyba ich pogrzało. Ja pierdolę, co jestem, kurwa, Spiderman? Eee, O, o Boże, nie, to się dobrze nie skończy. Wspindraj się do góry, wspindraj się do góry. Na czym ja jadę w ogóle? Dobra, to chyba dam radę ominąć. O Jezus Maria. Ho! Bukiet emocji, akcja i w ogóle tegesy. Chyba muszę się wspiąć. O! Przydałoby się wspiąć. Do góry! Podciągaj się, ziomek. A może przydałoby się wskoczyć na któryś z tych samochodów. O! Nie! Nie, nie chcę zginąć! Podciągam się do przodu. Tutaj będę mógł się schować, jak się tylko tam wespnę. Przytrzymaj L dwa, aby celować. O! Giń! Jezus Maria. O, zginął! Jak? Jak ja to zrobiłem? Tak! <laughs> God damn it, son! Wydupiej, ziomek! No, no wydupiej, powiedziałem ci! Giń! No właśnie, nie strzelać do mnie, kurwa. Muszę się tu schować, bo zginę. Mam jakieś bronie, amunicja. Normalnie nie rafika. O, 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 dalej mam rafikę, nie wiem co ja mam. Giń! A to jest... A, bo to taki ciągły strzał jest. Taki ciągły strzał. Ja pierdolę. Nie dacie mi nigdy spokoju. Kurwa! O, pięknie. Jest! <laughs> O, rozwalili mi kawałek covera. To chuje. Gincie obaj. Ja wiem, że wy lubicie tak gejowo na samochodzie razem, ale nie. Jezus Maria. Tam są jakieś benzyny. Tam są jakieś benzyny, ale gonią mnie też z tyłu. Znowu jakieś gejusy na motocyklu. Dobra, nie, nie chcę obrazić nikogo, kto bierze pasażerów na motocykl. Ja normalnie chciałbym tam wskoczyć, ale tam gościu do mnie napierdala. Napierdalają mnie, kurwa, z każdej strony. Ja bardzo chętnie bym wskoczył do tego pojazdu, jak przeżyję! Nie przeżyłem! <laughs> Aha, aha. Za dużo, za dużo, ta, tak trzęsie! Normalnie tak trzęsie, że ja nie wiem, co się dzieje. True story. Trochę za późno się wciągnąłem na to auto. O, dobra. Teraz mamy tutaj już lepszą, lepszą pozycję startową. Wydupiej, ziomek. Gdzie ty, kurwa, jesteś? Muszę się... O, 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 o! Nie, nie, zdecydowanie nie o to mi chodziło. Pierdol się, pierdol się! Dobra, okej. Muszę odzyskać troszeczkę życia, muszę też przeładować. Gincie obaj tam, kurwa, w tym aucie. Dobra, to auto jeszcze stanowi niebezpieczeństwo. Jest, dobra, już na pewno nie. Już na pewno nie stanowi. Dobra, gejusy na motocyklach, to zaraz się nimi zajmiemy. Nawet w tej chwili się nimi, kurwa, zajmiemy. Tamten na karabinie też musi zniknąć. Rozpada mi się auto. Płonie wręcz, dobra, okej. Muszę tutaj przeskoczyć. Wydupiej, ziomek! O ty chuju! O ty chuju! Trójkąt! I walka! I walken! Murzynie giń, murzynie giń. Dobra, chowaj się, chowaj się. Okej, dobra. O Jezus Maria, oczywiście, że muszą mi wszystko rozpierdalać. Wszystko, co mam, niszczycie! Niszczycie wszystko, co mam! Ja zniszczę was! <laughs> Kurwa! O nie, jakąś tu komin mam. Pierdol się. Zmieniam broń. Ciu, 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 ciu. O, dalej mam rafikę, nie! Nie taki był plan! Jezus Maria. Pierdolcie się. Ty i twój kolega tam za kierownicą.
Zginiesz wreszcie, czy nie? O, to jest kurwa moc w tej broni. Te kolejne chuje. Siema. Ty i twój kolega za kierownicą. Wow, shit. Dobra, i tak już tutaj tak srogo ich tutaj kurwa męczymy. Yeah! To jest dopiero kurwa pojazd sprzężony z głową kierowcy. Jak ja mu zajebię headshota, to kierowca umiera. Ja muszę chyba na coś przeskoczyć, nie? Czy może mi się wydaje? Ała! Nie, no ja pierdolę, co ja miałem zrobić? Pani nic tam nie jechało drugiego. Na te auta mam skakać? Ja jebie, ty się pierdol, dobra. A dostałem jakiegoś checkpointa, chyba. To dobrze. Ty się dupc! Dupc się, panie, w dupczlandii! Tak jest! O nie, otworzyli mi coś, Jezus Maria. Dobra. Ten pościg nie jest taki prosty, kurwa. O Jezus. Wszystko mi rozjebali. Jebać twojego kierowcę. Muszę się schować. Jebać twojego kierowcę. To będzie jebanie was obydwu naraz wtedy. Dobra, zdecydowanie muszę wskoczyć do jakiegoś innego pojazdu. Muszę je chyba często zmieniać, bo one to, to kurwa tak cienko z nimi. Siema! O nie! Co ja zrobiłem? Zacięła się konsola. O kurwa! Zaciąłem konsolę. Włączyłem nagrywanie przez przypadek. Nie chcę. Zaciąłem konsolę! Ach. A to nie poszło zgodnie z planem. Dobra, muszę zamknąć aplikację. Znaczy nie, nie konsolę, zaciąłem grę. <laughs> Dobra, muszę zamknąć aplikację w takim razie. Kurwa mać, mam nadzieję, że mi w miarę wznowi. Jezus Maria, no czemu się dzieją takie rzeczy, panie? Dobra. Wytnę wam te loadingi i wrócimy do akcji. No chciałem zmienić auto i się kurwa nie udało. Nie wiem, czy ja mam je zmieniać, czy nie. Czy ja w ogóle mogę wskoczyć w te mniejsze autka? Nie jestem do końca pewien, czy ja mogę tam wskoczyć i je prowadzić. Nie mam zielonego pojęcia. Czy może ja po prostu muszę nie doprowadzić do podpalenia tego mojego? Nie wiem. No fucking clue, ale strasznie długo się włącza. Okej, dobra, moi drodzy, kontynuujemy w takim razie. Jestem już tutaj, kurwa, tam gdzie mam być. Muszę tych chuj tu likwidować. Wypierdalaj, ziomek! Co ty sobie w ogóle wyobrażasz? Ty mi tu wchodzić nie będziesz. Jezus, kolejny przylaz! Tak? Nie, to ciało tego poprzedniego. Ja pierdolę. Strzelam na randomie, wyjebane. Dobra, wielki kurwa test. Nie, no nie wskoczę tam teraz. O, daję radę, daję radę. Dobra, muszę tylko tego pokonać. I temu pewnie mogę też w pierdol spuszczę.
Przejmuję ten pojazd!
Przejmuję ten pojazd, kurwa, tak. Polacy przejmują ten film, kurwa. To co? Co ja mam? Aha, teraz mam na ten, ten kolejny wskoczyć, co? Czy ja mam z tego strzelać w ogóle? Oni oczekują, że ja będę prowadził i strzelał? No chyba ich jeszcze nie popierdoliło. No ja nie wiem, czego oni w ogóle oczekują. Przydałoby się brata zgarnąć. Ja nie jestem pewien w ogóle, kurwa. Nie, ja nie mogę nic zrobić. O, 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 wow, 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 wow. Mogę coś tam zrobić L jeden. Zarzucić wodze fantazji, ja pierdolę! Co się kurwa dzieje?
Jezus Maria! Kurwa mać! Tyle przeciwników! Tylu kurwa przeciwników tutaj jest! Jezus Maria! Wszyscy mnie zaraz zajebią! Kurwa ten, tamten, siamten, jowamten! Dwóch kurwa na motocyklu! Już ich nie ma! O! Muszę mieć kurwa zwiększoną ilość życia, jak normalnie na tym jadę. Jezus Maria! Ja pierdolę! Ugh. Dobra, okej. Nie mam już amunicji, ja pierdolę! Dobra, jedyne co mi pozostaje, to się wciągać do tego. Ja jebię. Tam będę miał więcej amunicji. Kurwa, ale czy dam radę się wciągnąć? Zobaczymy zaraz. Zobaczymy zaraz. Powinienem chyba dać radę. Siema, no, no kurwa, właź Nathan! Właź do środka! I bij chuja! Bij chuja! Jak codziennie wieczorem, kiedy rodzice pójdą spać. Okej, dobra. Tutaj mam amunicję, mam amunicję. Normalnie muszę napierdalać kolejnych frajerów. Nie ta broń, ziomek! Nie ta broń, ta broń! O, tak jest, ta broń, dobra. Dobra, spokojnie, schowajmy się. Kierowcę. O, idealnie, dobra. Wystarczy troszeczkę, kurwa, przycelować, już nie jest aż tak źle. Przydałoby się załatwić jeszcze paru frajerów, zanim ja postanowię zrobić sobie przeskok na inny, na inny pojazd. Bo jak przeskoczę teraz... Co tu, kurwa, ciała jakieś leżą, Jezus Maria. Ja teraz zrobię przeskok, to będę miał mocne problemy, mam wrażenie. Ale nie wiem, czy ja mam wybór. Dobra, jolo, na ten pojazd skaczemy w takim razie. Siema, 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 chuju. Hadong! Pierdol się! O, idealnie, dobra. Poeksplodowali niektórzy, poeksplodowali, jestem już bliżej sama. Tych mogę w ogóle wyjebać, tak? Mogę ich tak wyjebać! Idealnie, o to chodziło. Siema. Wypierdalaj ode mnie, ziomek. Kurwa, prawo, lewo. Sam, kurwa, pomóż mi! Jezus, jaka chujnia się tu dzieje, walczę z nimi. Zepchnę was wszystkich, kurwa, do piekła! Gdzie jest Sam? Muszę zgarnąć Sama. O, tutaj jak tamtych dojebałem. Sam, kurwa, wskocz mnie na me! Normalnie lędźwie! Jezus Maria, napierdalają się ze mnie ziomki. Wydupiej, panie! Dobra, jestem coraz bliżej Sama, ale kurwa, sterowność coraz gorzej. Wydupiać z drogi, jest! Jakaś cutscenka się aktywowała, Jezus Maria. Wskakuj, ziomek!
Podjedź bliżej! Staram się!
Jezus, co za akcja.
Skakuj! Dawaj, dawaj, wsiadaj do samochodu!
Aha.
Jadę szybciej, nie kłóć się ze mną!
<laughs> Motor może być lepszy. O, skurwysyn! Czołg! Okej, mogłem wskoczyć na ten motor. To fakt. Bardziej zwrotny, szybszy. Chyba jestem przygnieciony. Ja jebie! Skąd tam tyle benzyny od razu? Co za chujowa w ogóle konstrukcja. Dobra, to odginamy, świetnie. Kolejne rzeczy, trzeba się wysunąć stąd.
Muszę się wydostać!
O, dawaj, Nate, kurwa! Jezus, więcej ognia! Dmuchaj! Dmuchaj, chuchaj, kurwa, nie wiem! Tam, tego się mogę chwycić. Wow! Jego dłoń mi muszę sterować, żeby się łapać za rzeczy, za które się dam radę złapać. O! Jezus Maria.
Żeby to przeżył.
O wow, nie spodziewają się mnie chyba.
Niedobrze.
No, bardzo niedobrze. Trójkąt, kurwa.
Ciu, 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 ciu. Okej, dobra. Tego się kurwa nie spodziewaliście. Hiszpańskiej inkwizycji. Natanzycji. Nejtanzycji. Ja pierdolę, oczywiście. Oczy kurwa wiście. Dawaj sami!
Dalej, właź!
Jedziemy! Teraz ja będę kurwa pewnie tym, który strzela, co? Jezus Maria, jaka akcja. Pomocy!
Ej, trzymaj!
Co kurwa, opony? O Jezus! Co ja mam strzelać? W opony pewnie. W opony, jak nic, jak nic w opony. Albo po prostu kurwa w auto! Nie ma co celować w ogóle w opony! Jebać całe wasze auto, od góry do dołu!
Jak tam, braciszku? Niedobrze! Bardzo niedobrze!
Zderzaki, szyby, światła, opony, kurwa i tą broń!
Ładuj do nich! A co robię?
Stary, ładuje ich normalnie jak tą blondynę przedwczoraj.
To jakieś żarty!
<laughs> Dobra, silnik kurwa!
Trzymaj się, Nathan!
Jezus Maria! Co się kurwa dzieje? Strzelamy! Kiedy ja ostatnio takie dawki akcji miałem? Chyba normalnie jak zły lek wziąłem.
Sam zaraz nas rozjedzie! Szybciej nie pojedziemy!
Ohohoho. Pierdolcie się wszyscy!
Będzie na styk!
Na styk, Jezus! Ho, ho, ho. Fuck my life.
Ja pierniczę.
Pierniczek, kurwa panie!
No.
A ci robotnicy takie, o.
Żyjesz?
Ta.
<laughs> A ten murzyn tak, ziomek, coś tu odjebał.
Spadajmy.
<laughs> I tak, o, najebaliśmy syfu, szkód za miliony, o, mm, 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 spierdalamy. Łopanie, łopanie, dobra. Czas na trochę spokoju, motel, laseczka, alkohol i przegadanie kolejnych planów. Gdzie jedziemy, co robimy. Co oznaczała ta fraza, nad którą oni tak w pewnym momencie się, wiecie, zakonsternowali. Że o Jezus, coś tam, coś tam. I się umyliśmy nawet w międzyczasie. Jezus.
Dobra, jest bezpiecznie.
Ta. No to pięknie. Pro Deus quod licentia. A, to jakiś prosty szyfr.
Za Boga i wolność to ich motto, te wszystkie odniesienia do raju. Teraz to jasne.
Widzę, że daliście radę. Hm?
Mało powiedziane. Mamy libertalię.
Liber... Liber co?
Libertalia. Legendarna piracka kolonia Averiego.
Ej, ja bym to nazwał piracką utopią raczej.
Dobrze, ale co ze skarbem?
Słuchaj, zgodnie z legendą, to miejsce dawało schronienie setkom piratów, tysiącom, a ci po prostu dzielili się dosłownie wszystkim. Towarami, surowcami.
Kasą?
Wszystko trzymali w jednym wspólnym skarbcu.
No, no dobra, więc... To gdzie jest ta cała piracka komuna?
Komuna.
Właśnie tu.
Na wyspie. Na północny wschód od Kings Bay.
<laughs> Rafe ma kopię tej mapy.
Ale zanim Rafe ją rozszyfruje, będziemy w drodze do Libertalii. Mówię wam, ten cały skarb jest już praktycznie nasz.
A on siedzi w środku. Uuu.
Jak fucha w Malezji, Nate.
Oj, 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 oj.
Chyba nie pomyliłeś drogi.
Elena, ja... To nie to, co myślisz.
Czyżby? Bo ja sobie myślę, że szukasz zaginionego skarbu Henry'ego Avery'ego. A po obecności żołnierzy Shoreline w całym mieście, wnoszę, że nie tylko wy go szukacie.
Jebać Rejfa, wkurzona kobieta.
Dobrze, chyba... Jest dokładnie tak, jak mówisz. Ale ja wyjaśnię ci to. Pewnie mi nie uwierzysz.
Sprawdźmy.
Może najpierw... Um, to jest Sam. Sam Drake. Mój brat.
E, cześć.
Wybacz.
Ja, ja, ja myślałem, że zmarł w panamskim więzieniu, ale <laughs> widać myliłem się.
Nate,
Odsiedział tam piętnaście lat i to, i to przeze mnie. Ma spory dług u człowieka, który go wyciągnął. Spłacimy go zaginionym skarbem Avery'ego. No, no, no i na całe szczęście znaleźliśmy go na wyspie, niedaleko wybrzeża.
wiesz co, przestań. Czy ty w ogóle byłeś w tej Malezji?
Ja...
Bawi się obrączką, to nie jest dobry znak.
Zaraz, zaczekaj. Elena, stój!
Jak mogłeś?
Chciałem ci powiedzieć.
Wiesz co, przestań.
Chciałem, ale nie wiedziałem jak.
Trzeba było spróbować.
Chciałem cię chronić.
Przestań chrzanić, Nate. Po prostu zabrakło ci odwagi. Znowu.
Ale, ale wiedziałem, że tak zareagujesz.
A czego się spodziewałeś? Oszukiwałeś mnie. Tygodniami. Gdybyś zginął, ja... Ja nawet bym o tym nie wiedziała. Nie wspominając już o twoim bracie. Kim ty jesteś?
Przestań. To ja, ja, Nate. Po prostu tak wyszło.
Boże.
Ratuję tylko brata. A skarb mnie w ogóle nie interesuje.
Widziałam twoją minę, kiedy tu wchodziłeś.
Nie, byłaś tyłem.
Mnie możesz okłamywać, ale chociaż siebie nie okłamuj.
Zaraz mam samolot. Rób co chcesz, Nate.
Hej! Co ty robisz? Idź za nią.
Dokończmy to.
Czy na pewno musimy?
To znaczy...
Można go jakoś inaczej uratować.
Ale jak?
Tak, że damy mu nową tożsamość. Ja wiem, ukryjemy go gdzieś, mam wiele kontaktów.
Siedział w więzieniu piętnaście lat. Nie zamierza się teraz ukrywać.
Dobrze, a teraz goń za swoją żoną. Sam i ja ruszamy do Libertalii.
Co, co, beze mnie? Daj spokój, zginiecie obaj.
<laughs> Czyżby? <laughs> Młody, robię w tym fachu kawałek czasu. Myślę, że dam sobie radę.
Ej, chcesz się jakoś przydać, Sullivan? To miej na nią oko.
Jak sobie chcesz.
Jakoś ci pomóc?
Ogarniam. Pakuj walizki.
Hej, Nathan!
No?
Widać ląd! Jak ci się podoba?
A, całkiem fajnie.
Możesz mnie zastąpić? To ciągłe bieganie, uciekanie śmierci spod kosy. Trzeba skorzystać z okazji i koniecznie docenić to, gdzie zaszliśmy.
Śmiecisz w morzu, chuju. Ryby w to wlecą.
Sic Parvis Magna.
Sic Parvis Magna.
Słuchaj, braciszku. Elena ci odpuści, nie martw się. Każdy by odpuścił, jakby zobaczył taki skarb.
No nie wiem. Chyba tym razem miarka się jednak przebrała.
Myślałem, że będzie większa.
Na pewno to jest dobre miejsce.
<laughs>
To co, zaparkujemy gdzieś.
Dobra, okej, moi drodzy, gra oddała mi kontrolę nad łodzią, tym razem mi się wydaje. A my kończymy ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że się wam podobało. Tak jak czułem, fabuła troszeczkę zaczyna się robić...
Ho, przynajmniej jest jakaś wyspa, nie?
No, grubo, grubo się zaczyna robić.
Ta, no jest jakaś wyspa. Wypatruj.
Ze względu właśnie na to, co przechodzi Elena. Naprawdę mam już obawy co do tego, jak się wszystko skończy, ale... Tak czy siak, mam nadzieję, że się wam odcinek, ludzie, podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go złapkować w górę i do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się i pa pa!